Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy z drugim odcineczkiem rakietowym z Dino Fire Crump. Zestaw rakiet naprawdę dosyć potężny, za 89 zł. Mamy takich 5 dosyć dużych rakiet. 4 mniejsze, kod produktu PXR 209, 9 rakiet w środku, 36,30, 43 mm. Zestaw naprawdę bardzo duży. Do tego dwa takie rzymiaczki 20 mm, 8-strzałowe bodajże one są, więc odpalimy sobie dwa razy w jednym czasie. Ten zestawik rzymskich ogni za 19,99 z Dino. Z Dino tutaj 67 gram na całość. 2024 partia, a rakietki mamy z partii 2025-1, więc jest to nowa partia na nadchodzący rok. Kategoria oczywiście F2, kod produktu przeczytany. Gramatura NEC jeszcze tutaj na całość gdzieś się nam schowała 263,1 grama na całość. Ja sobie przygotuję materiał, najpierw zaczynamy od rzymiaczków. W wolnej chwili oczywiście zapraszam Was na www.odpalaj.pl. Tam możecie sobie przeróżną pirotechnikę zakupić naprawdę za dobre pieniądze. Fajny kodzik rabatowy smiechol.yt na 5% rabatu dla Was aktywny, więc korzystajcie, śledźcie kanał, subujcie, lajkujcie, żeby Was nic nie ominęło. Naprawdę zaczynamy od Dino. Będzie w tym roku grubo, dużo fajnych pozycji, więc odsyłam Was do Odpalaj, sobie like, komentarz mile widziany. Ja się przygotowuję i lecimy z testem w terenie. Najpierw pod lupę oczywiście rzymiaczki Titan od Piromaxa dwa razy w tym samym czasie. Mam nadzieję, że będzie zacnie. Miłego seansiku dla Was. Wow, pierwszy strzał dosyć nisko. Crackling z lekkim stroboskopem. Wow. Wow. Powiem Wam, że ten crackling odpalony razy dwa naprawdę robi robotę. 5 strzałów, nie 3, więc lekki minus za to. Myślałem, że one są ośmiostrzałowe, ale niestety nie. To są piątki. Oczywiście materiał zabieramy, żeby tutaj nie śmiecić i zabieramy się już bez przedłużania za rakiety. Rakiety Fire Crump. Najpierw zaczynamy od tych najmniejszych, czyli niebieskich, najmniejszych z zestawu. Zestaw 9-rakietowy, więc dosyć sporo, powiem Wam, tych rakietek za 8 dyszek. Nie jest źle. Odpalimy sobie razy dwa. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
Wow. Wow. Ale powiem, moc mają nieziemską. Kurde. Fire Crump. Ładnie walą. Dobrego boosta mają, głośne. Tutaj może tak efekt mocy nie będzie oddany, bo odpalam na szczerym polu. Nie podkręcam tutaj nic specjalnie dla Was. Żółta partia. Są takie średniaczki, nie są to jeszcze największe. <laughs> Fire Crump, podoba mi się ten zestaw. Dobra, odpalimy sobie jedną dużą zieloną, bo mamy trzy. <laughs> Odpalimy sobie jedną na luźno i później po dwie, klasycznie. Ja. To będzie hit tego roku. To będzie hit tego roku. Ja pierdzielę. O, te rakiety mają boosta. Brakuje dobrych rakiet w tym roku. Fire Crump z Dino wygra chyba. <laughs> Naprawdę, dobre rakiety. Dobre rakiety marketowe. Dwie czerwone. Czy uda mi się odpalić? Dwie naraz. Poszły. Wow. Ale są pioruny mocne. Ja pierdzielę. Skubańce mają moc. No i chyba te najlepsze, zielone. Tutaj będzie najładniejszy efekt. Cieszę się, że trzy sztuki są tych zielonych w środku. Bo powiem wam, no sztos. Sztos. Dwie sztuki zielone. Będzie klepał. Jak to bije! <laughs> Fire Crump! Fire Crump? 10 na 10 for me. 10 na 10. Bardzo dobre rakiety, które możecie zakupić w dyskoncie. Titany dały mi taką siódemeczkę, minus lekki za tylko 5 strzałów, ale powiem wam, że jak odpali się te rzymiaczki razem, to naprawdę one też fajnie klepią. Dwie dyszki, 7 z plusem, naprawdę to jest dobra ocena. Fire Crump 10 na 10. Ja jestem zakochany, super zestaw, więc jeżeli ktoś chce kupić sobie dobre rakiety z dyskontu, to zapraszam po Fire Crump do Dino. Myślę, że teścik jak najbardziej dla Was przydatny. Dobra moc, a przy okazji zapraszam na Odpalaj, tam towar ogólnodostępny, bardzo duży wybór rakiet, petard, wyrzutni, kodzik rabatowy smiechol.yt aktywny. Miłego dla Was, trzymajcie się, heja!